Witam wszystkich. Pasieka Osięciny. Mamy dzisiaj pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty rok. Okres zimowy spędzamy na y, pracach y, przygotowujących się do wiosny. Y, między innymi składanie ramek. Pokażemy ten etap składania ramek. Składam, rameczki składamy z czterech elementów. Po złożeniu tych elementów wychodzi nam rameczka. Widać tą rameczkę. Jak ta rameczka wygląda. Po złożeniu tej rameczki zwijamy gwoździkami te rameczki, tą rameczkę i w górnej części tej rameczki nie dobijamy gwoździków do końca. Następny etap. Nawlekamy drut w tą rameczkę i z jednej strony dobijamy gwoździk do końca, z drugiej zostawiamy luźno, ponieważ drut ma, musi do wiosny czekać w rameczce luźno, gdy, gdyż gdybyśmy go napięli, ten drut do, yy, i drewno by się nam odkształciło, drut by się zluzował. Praca by była trochę wykonana na marne. Zrobimy ten, yy, to naciąganie druciku i dobijanie, to, to zrobimy już na wiosnę. Tej pracy zostanie bardzo mało. Yy, największa część pracy została wykonana w tej chwili, yy, okresie zimowym. Yy, ta rameczka pójdzie yy, do odkładów yy, u nas. Także yy, tu pokażemy jeszcze tu nasz yy, zapasik. To idzie to już na rameczka idzie na yy, miejsce oczekiwania do wiosny i to już nasz zapas wiosenny jak gdyby. Dziękuję wszystkim za uwagę.